Cześć, witajcie wszyscy. Mam nadzieję, że mnie słychać. Może przybliżę tę kamerę, to będzie trochę lepiej słychać, bo jesteśmy na dworze i trochę wieje. To jest mój kochany mąż Marcin, inaczej mister Sting. <laughs> Idziemy, tak, idziemy. A to jest kanał Akcja Imigracja. Dzisiaj zaprosiłam do udziału mojego fantastycznego męża z uwagi na to, że ludzie pytali, um, prosili, żeby nagrać filmik o tym, jak znaleźliśmy się w Nowej Zelandii, w ogóle dlaczego tutaj. A może jeszcze przybliżę? O. <laughs> I w ogóle dlaczego tutaj przyjechaliśmy i jak tu przyjechaliśmy, więc pomyślałam, że najlepiej będzie, jak to zrobimy razem, ten e, taki, taki właśnie filmik, e, bo na pewno masz też dużo do powiedzenia w tym temacie.
Pewnie tak.
<laughs> O, już powiedział. Dobra, trochę wieje, mam nadzieję, że słychać. Więc em, tak pierwsze pytanie zawsze było, a dlaczego, dlaczego w ogóle Nowa Zelandia? Dlaczego Nowa Zelandia, a nie, em, a nie na przykład Australia? Marcin, dlaczego Nowa Zelandia?
Eee,
Dlaczego w ogóle nam wpadł taki wariacki pomysł?
tak szczerze mówiąc, oryginalny plan to była Kanada.
Tak było.
Ale e, tu pojawia się pierwszy problem.
<laughs>
E, ponieważ mm, ja z zawodu jestem e, kimś, kto się nazywa O D P, czyli Operating Department Practitioner. To jest e, ciężko to wy, ciężko to wyjaśnić, ciężko to wytłumaczyć.
Tak, w Polsce nie ma tego zawodu.
To jest coś, nie ma czegoś takiego, to jest typowo angielskie. E,
Typowo angielskie, czy też typowo takie, no, brytyjskie.
no, no, no angielskie. To jest tam to wymyślone, tam to zrobione.
Tak, tak, tak.
Generalnie mo można to od, od bidy pod, pod, pod e, czepić pod pielęgniarstwo.
Praca, pol- tak.
Różnica jest taka, że pielęgniarka podczas swoich studiów uczy się na wszystkich możliwych e, miejscach, w których mm, pielęgniarstwo można e, później wykonywać, czyli, czyli oddziały, e, te community, czyli tam różne e, środowiskowe, e, różne tam e, kliniki i tak dalej, i tak dalej.
Środowiskowe, tak? Pielęgniarka środowiskowa. No, tak, tak, tak.
Chodzi o to, że trening jest bardzo szeroki, żeby e, pielęgniarka mogła sobie tak na dobrą sprawę wybrać, co jej się najbardziej podoba. E, O D P są bardzo wyspecjalizowani, ponieważ jest to generalnie trzy lata spędzone na salach operacyjnych, podczas których ćwiczy się, właściwie uczy się i trenuje e, trzy Tak jakby części tych sal operacyjnych, czyli A, e, anestezjologia, który, podczas której asystuje się anestezjologowi, B, e, scrub, czyli tak jakby po polsku po, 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 instrumentariusz, gdzie asystuje się chirurgowi, czy później C, recovery albo P A C U, co po polsku jest e, wybu- sala wybudzeniowa, w której się po prostu pacjenta budzi da, po operacji, daje mu się tam odpocząć, daje mu się tam leki, jeżeli coś boli i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Anestezjolog. Instrumentariusz, tak. Wybudzeniówka chyba. Tak. Po operacji, tak. No nie będziemy wchodzić w szczegóły, tak. Nie będziemy wchodzić w szczegóły.
Generalnie jest to wyspecjalizowane e, i daje generalnie małe pole do popisu.
Tak. Tak.
I teraz problem był taki, że jest to nierozpoznawalne.
W wielu krajach ten, tak, ten zawód nie jest rozpoznawany.
Jest, nie, jest bodajże w pięciu krajach na świecie.
Tak.
E, niestety nie w Kanadzie, w związku z tym Kanada nam na wejściu odpadła. E, szkoda.
Mm. Szkoda, właśnie.
E, ale siłą rzeczy inne kraje e, e, tego Commonwealthu angielskiego em, rozpoznają to.
Bardzo, bardzo chcieliśmy. Tak, anglojęzyczny można powiedzieć. Tak.
Dwa, dwa główne to jest siłą rzeczy Australia i Nowa Zelandia. Australia, no fajnie, fajnie, tam się więcej zarabia, lepsza pogoda i tak dalej, i tak dalej.
Tak się mówi, lepsza pogoda, ale nie wiem, nie wiem, czy nam by się tak spodobała taka pogoda.
Ale dwie rzeczy, e, nie ma tylu gór i tak dalej jak e, w Nowej Zelandii.
Tak. Czekaj, może trzymaj to tak, może idź ten, bo ja nie wiem, czy cię słychać w ogóle.
A dwa, nie, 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 trzymaj, trzymaj. A dwa, e, no w Australii, jak to w Australii jest tam cała masa zwierzyny, która e,
<laughs> Chcę człowieka zabić.
generalnie niebezpieczna dla człowieka.
Mm.
W Nowej Zelandii najbardziej niebezpiecznym zwierzęciem, jakie tutaj występuje, to jest bodajże opos. E, więc szału nie ma, nie ma to się, nie ma.
Tak. Szału, szału nie ma, a je, ale jest go dużo za to. Ile? osiemdziesiąt milionów?
osiemdziesiąt milionów oposów.
osiemdziesiąt milionów oposów jest w Nowej Zelandii.
E, I to generalnie tyle. W związku z tym, e, tak jak mówię, mieliśmy wybór pięciu krajów.
Tak.
E, wybór padł na Nową Zelandię.
E, tak, i, ale to, to ja też tu coś jeszcze tylko dodam, dlaczego nie ta Australia.
I
No, nie wiem, powiedziałeś o tych górach?
tak.
A w, w Australii nie ma wysokich gór, a my lubimy siedzieć w górach, jak widać na załączonym obrazku. E, lubimy sobie pojechać na narty. E, I tak, czy na zwykłe po prostu łażenie po górach.
Czy na zwykłe łażenie po górach.
E, no i dlatego tak, tak pomyśleliśmy, że ta Nowa Zelandia będzie fajnym, fajnym pomysłem. No i też e, zawsze wiadomo, jak się słyszy o Nowej Zelandii, to się słyszy o tych wszystkich ładnych ptakach, tych wszystkich e, ładnych widokach. Każdy ma na myśli od razu e, Lord of the Rings, tak?
Tak jest.
E, więc no, chcieliśmy zobaczyć, jak tu się, jak tu się żyje na tym końcu świata. Under, down, under, że tak powiem. No i e, wybór, wybór padł na Nową Zelandię. Głównie dlatego, ze względu na te widoki, na tą naturę. E, no i też nie mogliśmy się nigdzie przeprowadzić, gdzie e, językiem, e, gdzie mielibyśmy problem z językiem. Po angielsku już tam szprechać umiemy, dzieci też. W Nowej Zelandii mówi się po, no, po angielsku, więc wybór był oczywisty, że tak powiem. To by było, to by było na tyle, tak? Dlaczego?
W tym temacie?
Dlaczego taki? Tak, dlaczego tak, e, tak padło na Nową Zelandię, a nie Australię? No ale w sumie chyba wytłumaczyliśmy wszystko, dlaczego w ogóle, e, ja, jak się udało. Udało się, no ze względu <laughs> z problemami było ciężko, słuchajcie, bo przyjechaliśmy w, w środku pandemii.
Problem, z problemami do, w środku pandemii.
To był marzec dwa tysiące dwudziestego, pandemia szalała wszędzie.
dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden.
E, przepraszam, marzec dwudziesty pierwszy to był, tak.
Tylko że wcześniej siłą rzeczy trzeba było zacząć załatwiać wszystko, wszystkie papiery, wszystkie formalności, wszystkie wizy, em, cała masa, rejestracje i tak dalej, tłumaczenie, y, mm, prze-, przerabianie swoich kle-, kwalifikacji na tutejsze,
Mm, tak, tak, tak. Z tym było dużo roboty. Tak. E, papierków, tak, tak, tak. Tłumaczyć, jeżeli chodzi o, tylko powiem, bo myśmy się y, oboje, oboje studiowaliśmy w Anglii, więc jakoś tam dużo nie musieliśmy tłumaczyć, ale przez to, że oboje jesteśmy jednak z Polski, e, wiele rzeczy, na przykład takie zaświadczenia o niekaralności i tak dalej, trzeba było załatwiać z Polski, tak.
załatwiać podwójnie, czy i z Anglii, i z Polski.
I z Anglii, i z Polski, a z Polski dodatkowo jeszcze tłumaczyć. No i wiadomo, te wszystkie e, papierki typu em, em, akty urodzenia, akty ślubu, to też wszystko trzeba było tłumaczyć, aczkolwiek to już, to już akurat mieliśmy potłumaczone, bo przez tyle lat w Anglii to już się pewne rzeczy załatwiło.
Zajmuje to dużo czasu, tak szczerze.
E, no ale to było, to było, nie było łatwe za-, z-, przyjechać do Nowej Zelandii w środku pandemii. E, musieliśmy odbyć dwa tygodnie kwarantanny w hotelu w Auckland.
A dodatkowo wcześniej, wcześniej, e, no siłą rzeczy trzeba było załatwiać te covidowe testy, e, które były ważne tylko tam siedemdziesiąt go-, tak, siedemdziesiąt dwie godziny.
Tak. E, siedemdziesiąt dwie godziny. Mhm.
Em, samolot też, em, no był to raczej długi lot, bo, e, do tej pory najdłuższym lotem świata jest bodajże siedemnaście godzin w powietrzu. Em, w jednym samolocie się siedzi, no myśmy siedzieli dwadzieścia pięć, siłą rzeczy no nie, e, nie był to bezpośredni lot.
No nie jako jeden lot.
Samolot wyleciał do, z Londynu do Singapuru, w Singa-, wylądował w Singapurze, e, ludzie wysiedli, ludzie wsiedli, zmieniła się, e,
Zmieniło się...
zmienił się skład, e, ludzi, którzy tam obsługują ten samolot.
Y, tak, tak, tak.
E, samolot podtankowano i
A myśmy tak siedzieli, czekali, tak.
a myśmy tak siedzieli, nie mogli się ruszyć, nie mogli wyjść, nie mogli na, na, do, ten.
Tak, nie mogli wyjść.
I generalnie w Singapurze sp-, samolot był na ziemi może przez godzinę.
No godzina i półtorej godziny był w Singapurze, tak?
E, może. I siłą rzeczy wyleciał dalej. Więc to było dwadzieścia pięć godzin w jednym krz-, na jednym krześle, e, w jednym samolocie,
Tak. Tak, z maską na, re, na, na ryju.
z maską na, no, dokładnie, z maską, z maską na, na twarzy.
<laughs> Na buzi, przepraszam.
E, generalnie no to człowiek testuje swoją e, cierpliwość i wytrzymałość.
Cierpliwość. A jeszcze dzieci, no w sumie powiem szczerze, że dzieci nie, jakoś tak strasznie tego nie odebrały, e, że no nie, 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 nie kłóciły się jakoś strasznie, bo e, akurat linie lotnicze lecieliśmy ze Singapore Airlines, a one mają takie tablety poprzyczepiane do... E, tak, bardzo dobre jedzenie, naprawdę bardzo, bardzo dobre jedzenie i mają te tablety takie poprzyczepiane do...
I bardzo dobre jedzenie, też to trzeba przyznać.
Y, do siedzeń, więc dzieci były zadowolone, bo mogły tam jakiegoś SpongeBoba obejrzeć, wszystkie sezony, chyba <laughs> tak, i, i przyjaciół mogli obejrzeć, więc w sumie byli tak dość nawet zadowoleni, bo nie musieli się ruszać, tylko siedzieli i oglądali.
Friends.
I jakoś to tak przeżyliśmy. Wyle- przylecieliśmy do Auckland, to mówię, ja miałam wrażenie, że ja dalej siedzę w samolocie albo że ziemia się trzęsie, bo przez tyle godzin w samolocie, którym no kołysało trochę, jak ja stanęłam na ziemi, to mną dalej kołysało. <laughs> Nie wiem, chyba miałam coś z błędnikiem, nie tak? Ale naprawdę czułam, jakby mną tak, takie fale przechodziły prze, prze, przez moje ciało. Dziwne, dziwne strasznie uczucie. Na początku myślałam, że to trzęsienia ziemi czuję, ale <laughs> potem mi...
No ale stamtąd trzeba się było przenieść na kwarantannę.
Tak,
Znowu następne dwa tygodnie w jednym miejscu, w jednym pokoju hotelowym.
tak, tak.
Ym, wszystko wygląda fajnie, bo jedzenie za darmo i tak dalej, ale e, wszystko przynosili do pokoju, ale e, ileś razy trzeba było zrobić test covidowy znowuż.
Wszystko przynosili do, do pokoju. Tak. Mhm.
E, wyjść mogliśmy na czterdzieści pięć minut e, co drugi dzień, na, na krótki spacerek po e, parkingu.
Co drugi dzień. Mhm.
Jeżeli ktoś zaczął chodzić szybciej albo zaczął, za, za, zaczął sobie tak delikatnie jakby truchtać, e, przychodził kierownik, opierdzielał momentalnie, powiedział: tu nie wolno, tu wolno tylko chodzić i, i generalnie e,
Truchtać, tak? <laughs> No. Tak. Tak jest. No, no było to, było to dosyć uciążliwe, tak.
uciążliwe, menta- mentalnie przede wszystkim.
Przez te dwa, przez te dwa tygodnie trochę żeśmy się wynudzili. Um, I naprawdę było to uciążliwe też z tego punktu widzenia, że mogliśmy wyjść, tak jak Marcin powiedział, dwa razy, z, przepraszam, co drugi dzień na czterdzieści pięć minut i nie wiem, to miało zasadę taką trochę jak w więzieniu. Chodziło się tylko w jednym kierunku i nikt nie mógł iść w drugim kierunku, tylko tak dookoła.
Ani biegać, ani truchtać, nic.
A tak, tak, nic, nic nie można było tak robić. I to był spacer po parkingu. Tam nie było drzew, tam nie było trawy.
Na czternastym piętrze.
Na czternastym piętrze jakiś tam e, e, parking. Och, to no było to uciążliwe, no.
Raz pomogliśmy kobicie e, wnieść wózek na górę, bo chciała wyjść ze swoim e, malutkim dzieckiem.
Wózek, tak. No bo tak, była tam mama po prostu z małym dzieckiem, tak.
Z, znowu wszyscy dostali, znowu wszyscy dostali opierdziel, ja, koleś i ta kobita. I ta kobita później, e, bo spotkaliśmy ją później jeszcze raz, e, e, powiedziała, że więcej, więcej nie wyszła, w związku z tym siedziała dwa tygodnie e, z małym dzieckiem e, w pokoju, bez możliwości wyjścia.
Tak. Z małym dzieckiem w pokoju.
No, Uciążliwe wbrew pozorom.
Było, było bardzo to uciążliwe. A już nie mówię o tym, że, że właśnie cały czas maskę trzeba było nosić i te ręce myć. Ech, ale przynajmniej, nie wiem, pooglądaliśmy sobie tam e, tak, Comedy Central, żeśmy sobie pooglądali.
Ridiculousness.
E, ja się naoglądałam e, e, programów o zepsutych e, operacjach plastycznych.
Anka.
Ech. O, o, tu taka ścianka wspinaczkowa.
Ścianka wspinaczkowa.
Następnym razem, mężu, następnym razem.
Następnym.
Dobra, kwarantanna była. Z kwarantanny z Auckland trzeba było dojechać do Dunedin, bo tam mieliśmy przygotowaną pracę. Wcześniej już tam, ja już to opowiadałam w innych filmikach. W karcie może gdzieś tu wrzucę. E, wynajęłam Airbnb w Dunedin i tam przesiedzieliśmy te kolejne parę tygodni. No i dokładnie, Marcin od razu musiał do pracy iść.
Znaczy, wyście przesiedzieli, bo ja od razu poszedłem do pracy.
Mi to zajęło troszeczkę dłużej, bo ja czekałam jeszcze na moją rejestrację, więc ja dopiero pracę zaczęłam po, tam po dwóch, trzech miesiącach. Też to było <laughs> dosyć uciążliwe. Ach, nic to nie jest łatwe, powiem wam szczerze, jeżeli się przenosicie do innego kraju. No ale ja...
Szczególnie w środku pandemii, który, że mm, tak jakby nie pozwala wam się z pewnych rzeczy załatwić z wyprzedzeniem, albo pewne rzeczy są bardzo uciążliwe, żeby je po prostu związać, tak szczerze mówiąc.
Tak. Tak. Tak jest. E, też postanowiłam, tak tylko zmienię może temat, postanowiliśmy nagrać ten filmik tak ze spaceru, bo chcemy wam pokazać mniej więcej, jak to, to tu wygląda, bo jest ładnie, słuchajcie. To jest jezioro Wakatipu e, w regionie Otago, e, przy mieście...
Krzaki póki co pokazujesz.
<laughs> Krzaki pokazuję. Nie, widać. Widać piękne jeziorko. Za krzakami jest. Musicie mi wierzyć na słowo. E, koło miasteczka Queenstown. Tak. E, a tam widać góry? Chyba widać. Tam bardzo, bardzo za moją głową widać góry ze śniegiem.
I też może być dlaczego Dunedin, e, bo, ponieważ e, nie, praca była wszędzie, tylko mm, powiedziano nam, że Dunedin ma...
Dlaczego Dunedin? Bo, <laughs> bo, bo tam była praca. Mm. O, ja wiem, Marcin, poczekaj, ja ci powiem.
Momencik, tylko skończę.
No.
Że Dunedin ma bardzo dobry uniwersytet i możliwie najlepsze szkoły średnie w całej Nowej Zelandii. No, nasze dzieci aktualnie są w wieku, jakim są, czyli jedenaście i prawie dziewięć, em, co powoduje, że tak szczerze mówiąc trzeba myśleć o czymś takim jak szkoła.
Szkolnym. Szkołach. Mhm.
Em,
Można było z czegoś wybrać, no ale inne rzeczy się tam nie udały.
e, nie tyle, że się nie udały, co po prostu no, e, rozczarowały człowiek, jak patrz, jak, jak widzisz, że to nie jest dla ciebie i czujesz, że to nie jest dla ciebie, e, pewne rzeczy trzeba się zmienić i to as soon as, tak szczerze mówiąc, w związku z tym em, pojawiła się propozycja, opcja Wyjazdu do Queenstown.
Rozczarowały. Mm. Mm. Tak. Tak.
Mieliśmy na to bardzo mało czasu.
To była, że tak powiem, decyzja trochę...
Decyzja podjęta w ciągu godziny i
Tak, i, i <laughs> bardzo, bardzo baliśmy się tego, bo y, to było zaledwie dziewięć dziesięć miesięcy, kiedy mieszkaliśmy w, y, kiedy przeprowadziliśmy, od, od momentu, kiedy się przeprowadziliśmy do Dunedin. E, Nie jest to najlepsze wyjście też, jeżeli chodzi o rodzinę. Wiadomo, dzieci się przyzwyczajają, dzieci nie chciały przeprowadzać się nigdzie indziej, bo już nawiązały kontakty, już znalazły, tak.
płaczu było co niemiara początkowo,
Oj, strasznie było dużo płaczu. E, no ale myśmy, tak,
ale koniec końców teraz dzieci powiedziały, że im się tutaj podoba i brońcie, Panie Boże, przenosić się jeszcze raz.
tak, gdzieś indziej, tak. O, może teraz pokażę jezioro, będzie lepiej widać? Będzie lepiej widać. Właśnie, to jest, to jest jezioro Wakatipu. I taka ciekawostka, słuchajcie, e, jak Maorysi tu po raz pierwszy dotarli w te rejony, to myśleli, że to jest morze. Nie zdawali sobie sprawy z tego, że to jest jezioro, bo to jest duże jezioro. Ono może tak teraz nie wygląda tu w, w, w kamerze jako jakoś strasznie duże, ale ono jest długie bardzo.
Drugie, trzecie co wielkości.
E, trzecie, co, chyba trzecie co do wielkości w Nowej Zelandii. E, idziemy z powrotem?
E, nie, tylko tam, bo trochę, trochę wieje.
Schowamy się, tak, schowamy się tu, bo, bo wieje. E, trzecie co do wielkości w Nowej Zelandii. Jest bardzo takie długie, troszkę ma taki kształt, powiedziałabym, takiego pioruna. <laughs> Taka litera L <laughs> podwójna. Jeszcze też, słuchajcie, ludzie pytali mnie, e, dlaczego Wyspa Południowa, a nie Północna. E, na Wyspie Północnej jest ładniejsza pogoda, jest cieplej, słoneczniej, e, więcej możliwości, jest tam więcej miast, e, bliżej do, <laughs> do kultury, do cywilizacji, więc dlaczego, dlaczego nie, nie północna e, e, wyspa, Marcin? Dlaczego nie północna wyspa?
Wystarczy się rozejrzeć naokoło, nie? Gór tutaj jest co niemiara.
Tak.
Różnica generalnie też geograficznie między pół-, Wyspą Północną a Południową jest taka, że Wyspa Północna została zupełnie inaczej stworzona, to jest generalnie wulkaniczne.
Mhm.
Wyspa Południowa to są trzęsienia ziemi. Trzęsienia ziemi powodują wypiętrzania, co wystarczy się rozejrzeć na prawo, lewo.
Mhm. Mhm.
Gór tutaj co niemiara. Te Alpy się ciągną praktycznie przez prawie całą, całą Wyspę Południową.
No przez praktycznie całą wyspę południową. No i jest tu no, bardzo zróżnicowany po, po, krajobraz pod tym względem. No a tak jak już wspomniałam, my jesteśmy, y, mówimy o sobie po angielsku mountain freaks. Bardzo, bardzo lubimy góry i e, chcieliśmy, żeby był jak najlepszy, żebyśmy mieli jak najlepszy dostęp do tych gór. Trochę gór tam w, na północnej wyspie też jest. Są to góry bardziej wulkaniczne y, y, i, i nawet chyba je, można tam śnieg znaleźć na tych górach, na samych tych, tych szczytach tych gór i tam są miejsca, gdzie można na nartach pojeździć, ale jakoś my, na, nas nigdy nie ciągnęło do dużych miast też. My jesteśmy, ja jestem ze wsi, Marcin z małego miasteczka, więc jakoś tak nie, nie ciągnęło nas szczególnie do dużych miast, do dużych skupisk ludzi. A tu mi się podoba, słuchajcie, idziemy cały czas, nie wiem, czy zauważyliście, idziemy cały czas tym szlakiem, to jest oficjalny szlak turystyczny, a jeszcze nie napotkaliśmy żadnego człowieka, żadnej żywej duszy. Jest to środek też tygodnia, więc tych ludzi tu będzie mniej, ale nawet, słuchajcie, to jest... No, mało ludzi tutaj żyje i, i to też był jeden z powodów, dlaczego zdecydowaliśmy się na Wyspę Południową, żeby mieć spokój. Trochę ma to też swoje złe strony, bo wszędzie jest daleko. E, I tak.
No do najbliższego miasta stąd jest ile? sto sześćdziesiąt sto siedemdziesiąt kilometrów od, od domu?
Mm, sam, samo Queenstown nie jest, jest, jest to miasteczko, ale nie jest takie jakoś duże i pewnych rzeczy też tu się nie dostanie. Jeżeli ktoś na przykład lubi dostęp do e, e, dużych sklepów, do tanich jakichś tam restauracji, czy, czy żeby był większy wybór tego jedzenia i tak dalej, to może Queenstown aż tak nie świeci. Jest tego trochę. Dla mnie akurat wystarczająco. Um, no ale tak, typowe miasto turystyczne.
Jest to typowe miasto turystyczne. Typ, tak, takie, nie wiem, polskie, takie nowozelandzkie Zakopane, czy nowozelandzkie Chamonix, czy, czy Zermatt, coś w tym stylu.
Mm. Mm. Tak. Z tym, że no, jak tu się mieszka, to są pewne problemy. Ludzie na przykład narzekają, że e, nie ma dostępu do, e, no na przykład do doktora, nie ma tu jakiego, jako takiego szpitala. Szpital jest mały i taki bardzo podstawowy. E, my teraz pracujemy w nowym szpitalu, który dopiero co wybudowali, dopiero co w... Ja nie wiem, przepraszam, jeżeli będzie huk słychać, bo tam helikopter leci, więc przepraszam za to. Um, wracając do tego szpitala, nasz szpital dopiero też niedawno otworzyli i robimy tam operacje chirurgiczne w tym szpitalu. I to jest, słuchajcie, nowość tutaj w Queenstown, bo ludzie są ogólnie bardzo wdzięczni za to, że, to się, że taki serwis tutaj się otworzył, bo wcześniej, kiedy chcieli mieć nawet jakieś, nie wiem, wycięcie woreczka żółciowego czy wyrostka, to musieli jechać dwieście pięćdziesiąt kilometrów
Nie, to sto sześćdziesiąt sto siedemdziesiąt do Invercargill.
do Invercargill sto sześćdziesiąt, no. Więc było to trochę uciążliwe dla ludzi, więc dlatego jest, no, rozwija, rozwijają się tutaj rzeczy, więc też jest fajnie. Też być fajnie częścią takiego, e, takiego jakiegoś przedsięwzięcia, które jest nowe i dopiero co się kształtuje. To jest, to jest ciekawe, ciekawe doświadczenie. Trochę zaczyna padać, nie wiem, będziemy, będziemy szli? To słuchajcie, bo zaczyna padać, będziemy się zwijać. Um, I poza tym trzeba iść po dzieci do szkoły, trzeba ich <laughs> nakarmić. Um, mam nadzieję, że ten odcinek się Wam spodobał, trochę inny, z pleneru. E, piszcie w komentarzach, czy, czy, czy chcecie, żebym więcej takich filmików wrzucała, żebyśmy razem też robili. Zawsze razem robimy, szczerze mówiąc, ale akurat w tych filmikach widać mnie bardziej, bo ja siedzę i gadam. <laughs> E, ale jeżeli chodzi o bloga, to tam znowu Marcin więcej, więcej działa. E, ale zapraszam na bloga, zapraszam na naszego Instagrama, tam są nasze zdjęcia e, z tych fantastycznych miejsc tutaj. E, dawajcie subskrypcje, piszcie, o czym jeszcze chcielibyście usłyszeć. Em, może więcej jakichś ciekawostek o, o Nowej Zelandii. No e, i będziemy dawać znać, bo my mamy dużo pomysłów jeszcze. Nie tylko, słuchajcie, w języku polskim. Em, postanowiliśmy też reaktywować nasz angielski kanał, gdzie będziemy po angielsku mówić, żeby filmiki były dostępne dla szerszej publiczności. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale o tym jeszcze, jeszcze wam powiemy. Dobra, to do zobaczenia. <laughs> Dobra, na, nara, narta.
Nara.
Narta, bo idzie sezon narciarski. Narta.